Dzień dobry wszystkim! Wielki dzień dzisiaj nastał. Otrzymałem dwie paczki, dwie paczuszki i kamera i cały sprzęt dodatkowy. Mam nadzieję, że dzisiaj jest ostatni raz, kiedy słuchacie filmików i narzekacie na głos, na głośność. Mówię w tej chwili specjalnie głośniej, żeby było słychać, bo trochę jestem oddalony od kamery. Muszę powiedzieć, że jestem bardzo podekscytowany tym i chciałem otworzyć to przy Was, żebyście zobaczyli, co kupiłem, na co żeście się składali. O, tutaj jest trochę papierów. O. A więc tak. Ja kupiłem kamerę z różnymi akcesoriami, także trochę to w sumie kosztowało. <laughs> Chciałem powiedzieć, no ale wam pokażę to wszystko. Także będziecie wiedzieli, na co wydałem pieniądze. A tutaj jest tak. Pamięć do tej kamery 128 giga. Baterię dodatkową. Tutaj jest kamera Sony. Proszę, tutaj pokażę Wam ją bliżej. O. To jest Sony. A nie, przepraszam, to jest mikrofon. To jest mikrofon wireless. To są dwa mikrofony, także będę mógł go tutaj trzymać blisko siebie i nie będę ograniczony żadnym kabelkiem, długością. Także będę mógł na przykład chodzić, coś robić. Kamera będzie w jednym miejscu, a będzie mnie doskonale słychać przez cały czas. To jest bardzo ważne. Ja zaraz może to otworzę i pokażę Wam, jak to wygląda. Bo sam jestem ciekawy, bo widziałem to tylko wszystko na... To są takie książeczki. <laughs> Instrukcja pewnie. O. A więc tak, jakieś dwa kabelki. O. W takim woreczku. To są... Aha.
Ale co jest co, to jeszcze tak do końca nie wiem. <laughs> A to jest nie, bo to jest mikrofon do kamery. Ten. I to jest mikrofon kierunkowy. Zdaje się, że się go tutaj tak, o. I tak się go trzyma. To jest ten mikrofon, który on ma wbudowaną. To jest do kamery od razu, tak że będę mógł mówić i z takimi włoskami, to jest do redukowania szumu wiatru. To jest jeden mikrofon, który był przy kamerze już, bo kamera, o mam, jest. Jest w końcu kamera. Pisze made for vlogging, czyli to jest specjalna kamera do vlogów. To jest Sony ZV-1. Otworzę zaraz, może ją otworzę. No. Pokażę Wam, jak to. Do następnych tu tutaj książeczki z obsługą. O. Tak wygląda kamera. I ona ma tą, o, to jest przekręcana. To jest podgląd i to jest przekręcane. Także będę mógł siebie nagrywać i będę widział, co nagrywam. Tutaj są jakieś kabelki jeszcze, to pewnie do ładowania. Takie rzeczy, to są takie rzeczy. To jest wireless microphone. Nie, to ten jest wireless microphone. Aha, już rozumiem. To się przymocowuje Tak, ten się przymocowuje do aparatu, tak przypuszczam, a to jest właśnie to, to się przyczepia. To jest mikrofon. I z tego, co ja widzę, tutaj muszę wam powiedzieć, że to będzie dużo do rozszyfrowania. <laughs> Dobrze, to tutaj mam część. To jest cząstka, a tutaj w tym, ja nie pamiętam, co ja tutaj jeszcze zamówiłem. Zaraz zobaczymy. A, już wiem. A tutaj na pewno będzie taki trójkąt, trójnóg do nagrywania. Przypuszczam, że to chyba chodzi o to. Ale z tego względu ja go kupiłem tylko dlatego, że tam będę mógł z dystansu go chyba operować tym. A mi chodziło właśnie o to, żeby mieć tą kontrolę nad kamerą, żeby za każdym razem nie dotykać, nie chodzić, nie... Następnej tu instrukcji pełno. O. To jest właśnie ten. O. O. Z taką rączką. Także normalnie będę mógł tak trzymać i nagrywać, albo postawić i nagrywać, albo, bo jeszcze mam tą swój sprzęt do nagrywania, który używałem do mojego tableta, tego telefonu. Ale jak mam tą rączkę, zapomniałem, jak to się nazywa, to będę mógł też operować. Będę po prostu użył, więcej zajęty będę rękoma. Ale dobrze, to jest to. I także od tej pory muszę Wam powiedzieć, że będą jakość filmów, jakość nagrań powinna być o wiele lepsza i jakość dźwięku niewiarygodnie powinna być o wiele lepsza. Ja przygotowałem się, już mam plan, jak zrobić ten film o seksie, bo ja obiecałem Wam, że zrobię film o seksie i ja go...
Zrobię, mam wszystko przygotowane, tylko po prostu muszę teraz nagrać, a chciałem to, specjalnie czekałem, żeby to nagrać już z dobrym nagłośnieniem. To jest jedna sprawa. W międzyczasie to wyszedł mi jeszcze jest jeden taki, tak się zastanawiam nad tym, czy nie nagrać wam filmu, żebyście byli zorientowani o ormusie i ormę. Czym się różnią i żebyście po prostu, ci, którzy są zainteresowani tymi rzeczami, jak ormusem i to znaczy monoatomowymi pierwiastkami, żeby wiedzieli, co to jest, i że w razie jak będą zainteresowani i będą szukali, gdzie to kupić, czy to żeby się nie dali nabrać. Ale to muszę, bo to jest ciekawy, bardzo ciekawy temat i bym chciał to może jednak zrobić. To jest jedna sprawa. Muszę zrobić jeszcze wam update mojego ogrodu. Też czekałem na tą nową kamerę, bo no jest trochę zmian, się rozrasta. Chcę wam pokazać moje porażki, moje sukcesy. Chociaż więcej sukcesów niż porażek w tym ogrodzie, ale porażkę mam z pietruszką, no tak marnie. Jest gorzej niż było miesiąc temu. <laughs> Tak to wygląda. Oprócz wszystkiego innego, tylko ta jedna pietruszka. No ale dobrze. Dobrze, to teraz tyle na razie. Muszę wam jeszcze nie wymieniłem listę sponsorów, ale ja to może następnym, bo muszę przygotować listę, bo trzeba im podziękować specjalnie, bo to jest dzięki wam. Dzięki moim słuchaczom mam ten sprzęt i będę mógł nagrywać na czymś takim naprawdę porządnym. Muszę wam powiedzieć, że ja jestem podekscytowany tym, <laughs> bo naprawdę takie moje marzenie się spełniło. Marzenie, żeby mieć taki sprzęt już taki lepszy, poważniejszy, bo z początku jak zaczynałem, to jeszcze nie wiedziałem, co mam kupić. Jeszcze nie wiedziałem, o co chodzi, bo w tej chwili to już ja wiem, czego potrzebuję. A przedtem nie wiedziałem. Dlatego ten strzał w telefon z dobrą kamerą to był dobry na początek. Na początek było ok, a teraz już nie. Także do bliskiego usłyszenia, bo pierwszy będę co nagrywał, to chyba ten seks puszczę. Później będziemy jeszcze tam ciągnąć o religiach, też te tematy też będziemy ciągnąć. Dobrze, i na razie trzymajcie się. Dziękuję serdecznie jeszcze raz wszystkim moim sponsorom.